Przystępując do pracy nad projektem Mazowsze w Europie, zadaliśmy sobie pytanie, co ziemia mazowiecka może zaoferować Europie i czego od niej wzajemnie oczekiwać.
Doszliśmy do wniosku, że Mazowsze może wzbogacić Europę o unikatowe dzieła sztuki ludowej, bogaty język gwary oraz niespotykane nigdzie indziej potrawy kuchni regionalnej.
Tylko tutaj możemy umówić się na warsztaty prezentujące kulturę łowicką i kurpiowską, poznać muzykę ludową i tańce takie jak oberek i chodzony.
Mazowsze to także region o dużym potencjale turystycznym. Przybywający z Europy turyści mogą poznać bogactwo fauny i flory naszego regionu. Od 1959 roku istnieje tu Kampinoski Park Narodowy, który swoim zasięgiem obejmuje część Puszczy Kampinoskiej w Pradolinie Wisły. Spotkamy tu wydmy śródlądowe, najlepiej zachowane w Europie, oraz siedliska bobra i łosia, a także wiele unikatowych gatunków roślin i zwierząt.
Niemniej odkrywcze dla turystów z Europy mogą okazać się także parki krajobrazowe Brudzeński, Chojnowski, Kozienicki, Mazowiecki i Nadbużański, bogactwem borów sosnowych, brzozowych i olszowych. Na ich terenie mogą spotkać aż 69 gatunków roślin chronionych.
Mazowsze wniosło do kultury europejskiej potencjał, twórczość i myśl intelektualną wielu postaci. Można wspomnieć wybitnych poetów Władysława Broniewskiego i Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, znakomitego kompozytora Fryderyka Chopina, przedsiębiorczego założyciela fabryki czekolady Karola Wedla, czy twórczynię zespołu pieśni i tańca Mazowsze Mirę Zimińską-Sygietyńską.
Region mazowiecki wzbogacił Europę o liczne zabytki kultury materialnej. Podziw Europejczyków zyskuje nie tylko Warszawa, która może poszczycić się Zamkiem Królewskim, Parkiem Łazienkowskim czy Pałacem w Wilanowie, ale także inne miasta i miejscowości w tym regionie.
W pobliskim Płocku można podziwiać słynną kolegiatę Świętego Michała, najstarszą szkołę w Polsce, oraz Kazimierzowski Zamek Książąt Mazowieckich. W Siedlcach odnajdziemy jedyny w naszym kraju obraz El Greco. W Radomiu unikatowy Pałac Sandomierski w Ciechanowie, XIV-wieczny zamek Siemowita III.
Nie sposób jest wymienić wszystkie zabytki i dzieła, które swoją obecnością wnosimy do Europy.
Co otrzymujemy od Europy? Takie pytanie także zadaliśmy sobie.
Bycie Europejczykiem daje nam możliwość korzystania z dóbr kultury europejskiej. Młodzi mieszkańcy Mazowsza mogą kształcić się na uczelniach w wielu europejskich miastach. Dzięki przynależności do Unii Europejskiej możemy korzystać z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz Funduszu Spójności. Niemal w każdym polskim mieście i miasteczku powstały ścieżki rowerowe, siłownie na powietrzu, amfiteatry. Odnawiano zabytki, budowano farmy wiatrowe, powstawały boiska i place zabaw współfinansowane ze środków unijnych.
Nasze miejsce jest w Europie. Jesteśmy jej częścią. Jako Polacy i Europejczycy wzbogacamy się wzajemnie. Potrafimy wspólnie żyć i pracować.